Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem kolejna broń z Cold War'a, która jest przesadzona, typ sześćdziesiąt trzy. E, podobna broń do D M R, do tej broni, która była w poprzednim odcinku. Ma większy damage, jest troszkę trudniejsza według mnie do kontroli, także to już musicie sami sobie potestować. No to są dwie główne bronie, które teraz, z którymi ludzie będą latać, no są po prostu przesadzone. Z karabinami się nie opłaca grać, tak samo ze snajperką, bo ta broń, no to jest przesada. Sami zobaczycie, sami widzieliście poprzedni odcinek. Mam nadzieję, że w przyszłym roku naprawią, pójdzie jakiś update i będzie już to wszystko naprawione, bardziej zbalansowane. No i co, teraz życzę wam miłego oglądania i szczęśliwego nowego roku, samych headzików. No i co, widzimy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Cześć, cześć. No.
No i to mi się podoba, mordo.
Dobra, full focus. Kurde, tam far był po prawej?
Nie, nie, to nie był far. To był ten... Ten taki śmieszny. Hmm. Na mnie?
Na mnie też jest.
Od środka, nie? Powaliłeś?
Tak.
Ta, leży.
Wow!
Jest, od środka jest.
<laughs> Nie no.
Podbiega do was. Powalony. Jeszcze leczę.
Dobra.
O, tam jest dużo hajsu na górze.
Jeszcze jeden został z tej ekipy, nie?
Poczekaj, bo tam jest dużo hajsu na górze, widzę. O, tak. Aha.
Hmm. Zrzucisz? Zrzut?
Biorę, biorę.
Dobra. Ja kupuję dwa B S P.
O kur...
No, git, spadnie.
Uuu. Spadnie?
Jak nie, to autem
No, no.
<laughs> Nie, dobrze, spadnie.
ogarniemy. Ale podkręciłeś się.
A to była podkręcona.
Dobra, chodźmy na kontrakt. Jest kontrakt, weźmy go, chociaż on jest na górze.
Dobra. A, jakiś inny?
Ale weźmy to, wiesz? I tak, mimo się przyda to.
Dobra. A nie, dobra. Kurde, a może ten, co?
Ja tam wjadę szybko, ja tam wjadę szybko.
Tu chodź, nie, chodź, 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 chodź. No tu jest na, na parkingu.
No to jak chcecie, to jedźcie. No to ja szybciej będę tutaj chyba, wiesz?
Nie, no to jest na samym dachu. Chodź szybko, no przecież ty do środka nie wskoczyłeś.
Ja tu doskoczę, stary.
Chodź.
Dobra, bo, <laughs> bo gadać mi się nie mogę skupić.
Nie, no.
No wezmę to szybko, no. To nie ma co jeździć.
To dalej, no. Nie da się
To jest...
Dobra, let's go.
chyba tak, żeby pojazdy wyciszyć bardziej, tak mi się wydaje.
Param B S P. Ty, to nie jest Helka? Chyba nie. To jest Helka. O Boż.
Oj, ty, trzech gości przebiega.
Co?
Przed nami, oj, jaki lag, ty, co to było?
To jedź. To nie jest lag. To stoisz tutaj w tym...
Ty, no, co się dzieje? No, ja mam lagi. Dobra, git, teraz.
Czekaj, a faktycznie coś było. Powalony jeden.
Ty, co z tą helką jest? To, ej, to jest kontrakt?
Ty, a może to już nie jest Helka?
Nie, ta helka zawróciła tam chyba.
No jest Helka. Dobra.
Jedźmy po tamtych. Nie wiem, no może ta helka zawróci nas. Nie wiem, co ona robi. Nie no, ona lata, nie wiem, co ten gościu. Olewamy go.
Dobra. Ty przed nami, na budynku, na mięcie.
No. Tak, wjeżdżam wzięte. Jeszcze jeden. Na wprost.
O kurde.
Nice.
O, o tył, bieg, bieg do budynku, bieg do budynku.
Dobija mnie.
Gdzie on jest?
Tam w pokoju. Nice.
Dobra.
O, no nie.
No kurde, to jest dwie ekipy.
Mogłem trzymać plecy.
To jest znowu ta helka.
Leci Helka, dawaj ją. <laughs> Chłop.
Co ta helka robi? To on ląduje.
Gdzie on? Tam wylądował.
Lądował.
Dawaj go szybko.
Leży.
Dawaj.
Jest, do niego coś biło jeszcze.
Skąd?
Stąd. Widzę. Bity.
Powolny ten.
Nie ma H P.
Kurde, ten drugi do mnie bije.
Ja nie mam wizji.
Niepotrzebnie tak agresywnie. On jeszcze oparty był.
Wracam. Yep, sorry.
A tu jest gość. Dobra, leży ten gość, co cię zabił, Leh.
Mam sensa innego do snajperki, jak gram z tymi D M K-ami i to jest problem.
Lechu, weźmiesz sobie nowy loadout, czy mogę biegać z twoimi pistoletami?
Eee, a zaraz będzie z gry? Jeszcze trochę.
Zaraz będzie z gry, z gry będzie zaraz.
No jeszcze, no poczekam. No to weź sobie. A D M R K też brałeś, czy nie? Czy masz?
<laughs> Mam, D M R K też wziąłem. Zakładając, że to...
<laughs> O tym już nie powiedziałeś.
A ty co miałeś swo- a, a ty co miałeś swojego?
Nie, zakładając, że to wszystko było tam twoje, pod hangarem leżało.
Nie. Nie, no. Tak, tak, tak. No dobra, dobra, spoko, to ja sobie wezmę nowe.
No to już ci daję, przecież to żaden ważne, żebyś ty miał.
Nie no, nie no weź sobie. Nie, ja będę miał za minutę z gry. Bo ty nie masz loadoutu zrobionego takiego?
Nie, no znaczy ja miałem, tylko że ja już go straciłem, ale masz, masz, dawaj, chodź,
A.
Ja mogę, ja mogę po prostu zrzucić też jak.
chodź, dawaj.
No to, to no...
Masz, bierz D M R K, bierz D M R K, masz.
Znaczy to nawet nie jest D M R K w sumie.
To nawet nie jest twoja.
<laughs> Dobra.
Aha.
Nie, znaczy to jest moja, tylko że to jest ten, ta druga bronia, ten typ sześćdziesiąt trzy.
Dobra, chodźmy, a czekajcie, może chcecie, weźcie, kupcie może rzeczy.
To daj kup hajs, no. Tam hajs możesz dać i...
No, daję.
Kupię B S P. Masz.
<clears throat> No i po kontrakt polecimy, co?
Masz, Marcin, ten kasę, kup sobie coś.
Kup sobie selfreza, Marcin, i B S P.
B S P, B S P albo self-res.
No selfreza i B S P kup.
Ty, to dawaj takie trzydzieści sekund na spokojnie, bo ja mam tylko typ sześćdziesiąt trzy, a bez...
Mhm.
Podejdź na ten, na policyjkę.
Bum.
Po co?
Jasne, dziękuję za patrona, bo ammunition bym tutaj sobie zgarnął. I kewa w sumie tutaj tam.
Ja mam ple, ja mam ta taśmę z kewami jakby, ten, ple, z kewami tą.
Ale to... Ja polecę po ten kontakt w międzyczasie, ty się zlutuj tu, co?
No.
Zresztą z kewami tą. Yy.
Biorę was i polecimy na zrzut, co?
Proszę.
Biję do mnie z pleców, zapraszam.
Olega.
Jeden zrzucik jest tylko. Masz pistolecik jak chcesz.
Dawaj.
Eee, gdzie one są, gdzie one są?
Oznaczyłem za tobą.
Bum, dobra, mam, lecimy, bum.
No kurde, gdzieś oni uciekli gdzieś jakimś autem chyba, bo oni byli blisko, a teraz są daleko.
Wszystkiego co najlepsze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dużo turniejów i dużo wygranego hajsu, żeby zabiegi, żeby zabieg
Palej Marcin B S P jak możesz.
Proszę bardzo.
pomyślnie się udał i ogólnie wszystkiego, od czego zależy. Dziękuję, Hermit, dzięki bardzo.
Tu są. Tu jeden jest.
A, ląduję? Da.
O, jest.
Również najlepszego. A kurde, ja muszę wylądować. Dzięki jeszcze raz.
Ja już mam insta.
A kurde.
Poczekaj, bo ja nie wziąłem w ogóle tych pistolecików, co trzeba chyba. Co, co mam za...
Muszę się skupić na giereczce.
Co ja w ogóle mam, ty?
Z kiedy mam aparat? O kurde, nie wiem już.
Wziąłeś. <laughs> Masz jakieś gówno.
Co ja w ogóle wziąłem za jakieś kurwa
Cztery miesiące?
Co ty masz?
gówno, ty? Stary, co ja mam w ogóle za...
No, dawaj na tej.
Nawet nie zwróciłem uwagi, kurde, jak podnosiłem.
Oho.
A, bijesz z lewej.
Oh my god.
O, zabiłem. Oni mają kontrakt chyba na nas. Ląduję na dachu.
Dobra.
Dobra, albo tutaj. Dobra.
Strzeliwuję.
Gdzie oni byli?
Gdzieś pod nami byli. Odpalam B S P.
Nie, nie, tam są po prawej, tam są
Ja też odpaliłem, kurde.
A, gdzieś na tym są.
yy, na wprost są w aucie, w aucie tam daleko. Daleko, o, jadą autem, jadą autem do nas, jadą autem.
Jeden bez kewa.
Bez H P.
Powalony jeden.
Snajper. Dobra, trzeba mnie podnieść.
Nie, nie, to jest, no dobra.
To on nie ma H P.
Cześć mnie. Izak. Izak.
Idę, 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 idę do ciebie.
Już idę.
Izak.
To Marcin cię złapie?
Ty jesteś obok.
Czy nie? A tu, sorry, sorry. Ja myślałem, że tam padł. Bo tam też ma, padł Marcin. Jedna helka na, na tym, na, na budynku. Położył się.
Dojeżdżam tych dwóch szybko. O, dobra.
O kurwa to.
Ale zwarzywiłem. Dawaj go, dawaj go.
Powalony jeden.
Dobrze.
Musisz się podnieść sam.
Ta, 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 ta.
Uuu. Tam jeszcze jeden jest.
On ciągle żyje? Ta helka jakaś leci tutaj.
Leży.
Jeszcze snajper przy aucie, snajper przy aucie, snajper przy aucie, snajper przy aucie.
Ta, przy aucie jest.
Leży.
Plecy dostawałem. Jeszcze jeden snajper. Za murem, obok ciebie.
Leży.
Ja się podnoszę, Marcin, tylko się podleczę do końca.
Dobra, dobra, luz, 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 mamy czas. Macie kewy, mam, mam tą torbę z kewami, jak chcecie.
Ja tu mam wszystko good. good. Kurde, w dobrym momencie go zabiłem, co Leszek?
Ta, idealnie.
Tego typa. Dobra, autko mamy jakieś, jest git. Co to?
Co za... A to...
To jest,
A,
<laughs> Ja
kurwa.
bo to ktoś... <laughs> A, bo...
rozwaliłem... <laughs> Rozwaliłem Kevina, że... Dobra, jedziemy.
No, no daj mi tą weź przejść kawałek, dobra, czy ty, nie mogę tego podnieść.
To jest Dimarka. Jakaś.
To jest.
Plecaka? A nie masz plecaka już?
No nie mogę plecaka podnieść właśnie, nie wiem.
Może masz już.
Dobra, olej.
Też klikałem, powiem ci od razu.
O, fajny ten. Po to?
Mm.
Czekaj, <coughs> czekaj, czekaj. Dziękuję bardzo.
Czekaj, ja zacznę. Nie, ja mam trochę, dobra.
Na B S P trzeba kupić, wiesz, jakieś.
Aha, aha.
No nie ma sklepu.
To może ten kontrakt zrobimy jeszcze?
Coś ma B S P w ogóle, czy nie? Ty, a ty masz jeszcze Leszek? Nie, to żeśmy odpalili we dwóch.
Kontrakt jest jakaś duża rzecz między D M R a T sześćdziesiąt. T sześćdziesiąt D M R jest troszkę łatwiejszy.
No to jest taki trochę... No to strefa idzie w sumie, więc...
Według mnie.
Oni jadą autem.
A to ty, dobra, kurde.
Stary.
Wszyscy.
<laughs> Typy porobieni.
Ja nie chcę jeździć, prowadzić, bo ja nic nie postrzelam sobie, nie? Zanim się zatrzymamy, to z tych D M R-ek to...
Nie no. Dobrze, ale jest też. Jesteś super kierowcą, zawsze chciałeś prowadzić. Może się w końcu spełniać widzisz w tym, w tym temacie.
Nie, no ale nigdy nie było takiej, takich akcji, że były takie bronie, że można było strzelać i gości pruć.
Ale tylko jednego powaliłem. Jak jechał. Z karabinu też bym go powalił. Odpalam od razu.
Masakra to jest jakaś.
O, na wysokim, uwaga.
Dobra, dawajcie.
Poczekaj, czekaj, czekaj, U N V, boom.
Ty powol, to ja nalot dam.
Lecisz.
Co?
A, jak chcę, mam prowadzić?
Będzie pikował?
Ty, powalmy i nalot dajmy, co?
Czekaj, no.
Mów gdzie.
Powaliłem, dobra.
Nalot dawaj. Dajesz?
Poleciał, ta.
Dobra. Ja pójdę po kontakt jeszcze w międzyczasie, wiecie?
Wszystkich powaliłem tam.
O, to jeszcze jeden nalot dajesz.
Tak, kupuję. Ale chyba nie da rady już oni.
Nie no, gdzie? Może da radę.
Już się podnoszą pewnie. Jeszcze nie mogę, no.
No.
Mm. Raczej nie ma sensu. No, no, powaliłem. Ale dobra, to jest bez sensu. Dobra, jedziemy, co?
Mamy zlecenie nowe. Możemy tam jechać, nie? Zgarniesz mi po drodze?
No dawaj.
Jesteście we dwóch? Dobra.
O, o. Poleciałem troszeczkę. Let's go. No to jest w ogóle daleko dość.
Mm-hmm.
Gość. Dostał. Rzucający.
No
Raz?
Stary.
Nie, goście. Za, za hangarem. Od lewej. Ple, prawo, plecy?
A, za, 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 z tego strzelają. Tu jest jeden, ta.
Za, za tą skrzynią jest, obity.
Tak, tak, tu jest też jeden, tu jest jeden.
Nie ma H P. Jeden powalony, jeden obity.
Leży, leży.
Dobiłem ci go.
Powolno na daleko. Może na daleko.
Jeszcze jeden był.
Comunque Leży za tym tym.
Za skrzynią.
Za którą? Za niebieską?
Na, na moim niebieskim marku, tak.
Daj na lot.
Biega.
Leży.
No dobra, nice. A to zlecenie było nawet. Kurczę, blade. To tu żadnego fraga nie stałem w ogóle.
Lego, dawajcie.
A powaliłem dwie osoby.
Dać U M V.
No to idzie. Chodź. Odpalam jedno. Może odpalmy trzy, co?
To dawaj, ja odpaliłem już.
No, no to jest git, dobra, chodźmy. No, dobra, na drugą stronę.
Ale czysto tutaj.
Jak
No, pojedziemy.
No.
kampują wszyscy w ogóle.
Ale zobacz, jaka jest czysta strona nasza, wszystkich wyczyściliśmy.
Na tych, co będzie łatwo?
No, a może na, no, możemy na tych. A później co? Bo dużo jest jeszcze tam nad pod stadionem. Chociaż powinniśmy pójść pod stadion, wiesz, bo tam będą szli do strefy, zobacz. I może tam byśmy podjechali.
Dzięki bardzo, Piotr, dziękuję za to. Gdzie posta...
Ci się nie zabiją, nie zabiją z nikim.
No dobra. Dziękuję bardzo.
Tu jest niebieski. Bo później będziemy, wiesz, będziemy sobie gości kasować też będą szli do strefy. To tamten niebieski. A nie, to nie jest niebieski, to jest bank. Bo cię biją z kimś. Odpal Marcin B S P.
Auto.
Możesz, Marcin. Odpalisz Marcin B S P?
Macie P S P?
Ja mam palić?
Tak, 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 pal, no.
O, da, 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 dawaj. Do środka i na, na piętro, dawaj.
Dwóch leży, dwóch leży. Dwóch powalonych. Wchodź na górę, Leh, od razu.
Okej.
Flashuję ci.
Dobra, leżą.
Zajebiście.
Tu przebiegają.
Oh my god.
Ta, no.
Stary.
Widzisz ich?
No daleko są, no daleko.
I, i bije z tego.
Tak.
Tu są jeszcze na budynku, nie?
A.
Podjedźmy ich, bo oni będą się kitrać.
No to chodź. Rzucili się tam.
Dawać do autka, dawać, dawać, dawać.
Uuu.
Powalony na górze.
Wskakujcie, wskakujcie.
Tu jest gość powalony. Ma ktoś nalot?
Dobra, Marcin, to bierzesz autko i idziesz z nami?
O, dobra, dobra, jadę za wami, jedźcie.
To się zmieszczę? Nie da rady. Do lewej, do lewej, do lewej.
To do lewej. Czekaj, co się dzieje?
<laughs> Marcin
Mordo.
<laughs> Oh my god, to było, to było stary
troluje, troluje ty.
Odpalić B S P?
mistrz.
Nie wiem, gdzie oni są. Odpalam. Ja widzę. Dwóch powalonych. Nice.
No, wszyscy chyba.
Chyba musi.
Tam jeszcze fraga z góry. Ta. I teraz plecy będą szły, nie? Zmieńmy auto na to nowe chyba Marcina, bo to ma więcej H P. Ej, tam to auto się pali? Nie, dobra. Idziesz, Leszek?
Ale tu nie ma tej trofii jakby, co nie?
Idę, idę.
Wiem, ale frontem też nie mieliśmy. Bo będą szli z miasta teraz.
Czekaj na dach wejdę, czekaj.
Czekaj, chodźmy może tu jeszcze szybko na sklep, wiesz?
Dobra, dawaj.
Tu ma B S P. Masz, Lechu? Odpalaj.
Yy, tak. Dawaj do, le do lewej, bo oni są...
Bo będą tam biec.
Oni są na dach.
No wiem, wiem, spadli. Gość, gość siebie, na siebie wylądował. A nie wiem, czy jest sens tutaj, wiesz?
Oni... Dach dalej, olej, olej. Chociaż jeden jest tu, za nami, za nami jest.
Olejmy, jedźmy na sklep. No to gdzie chcesz?
Tu był, ale dobra, no to jedzie chcesz, no.
Na sklep chciałem, wiesz? Bo nie mamy B S P w ogóle. No ci goście będą musieli też się troszeczkę poruszyć. Ile mamy hajsu? Jeszcze B S P tak średnio. Uwaga, ten niebieski.
Dobra, legą.
To daję ten nalot. Do tej B S P.
Lecisz, boom.
Tego chłop tu lądował gdzieś tutaj.
Palam B S P.
O.
No to go. Czekaj, dobra, jestem. Dwóch.
Leży.
No P, nie?
Lądował jakiś kolejny.
Ta, leciał.
Jest na, na dachu? Nie, nie było go na dachu przypadkiem właśnie? No.
Leży, leży.
No właśnie. Dobra, ja pierdzielę.
Teraz na tych można.
I teraz tamci z tego, ze, no z miasta jeszcze, nie? Z downtowna.
Ty, nie, z prawej, tu, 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 z mojej górki, patrzcie, będzie trzech gości schodzić.
Weźmiesz auto? No, u mnie też są gości, kurczę, i teraz się rozdzielamy.
Dobra, to bijcie tamtych, ja tych.
Dobra, jeden leży i z miasta jeszcze na mnie idą. Wiesz co? Ja do ciebie idę, Marcin, pojedziemy razem po prostu. Tam Leszek bije gości na górce. No, nie mam auta. Nasik.
Na górce jeszcze jeden jest.
Na górce jeszcze, jeszcze tak.
Nad tobą jest Lechu jeden, nad tobą jest Lechu.
Tak, biegł do prawej, Leh, nad tobą, no.
A, do prawej bieg.
Leży jeden.
Uważaj, bo strefa jedzie, Marcin, jak coś.
Ta.
A masz B S P, Marcin?
Mam.
Odpalaj.
Bum, leci.
Strefa idzie.
No ci leżą.
Mam B S P kolejne.
Na T V Station mam jednego albo więcej.
Mhm. No ja tutaj też mam gości z tego miasta, nie?
Na pewno jednego mam. Jadę do was. Olewam to.
Jeszcze jeden tam jest.
Jadę dojechać. To jest ten gościu, co jest na tym, to jest...
Tam jeszcze jeden jest. Wiesz co?
Link, le...
Aha, to jest inny. To jest inny. Jeszcze tam na moim niebieskim marku był jeden gość. Nie sądzę, żeby on zdążył tam przejść.
O kurde.
Przebiega chyba, przebiega, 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 przebiega.
Powalony. Powalony jest.
A tam jest.
Dobra.
Selfa raczej ma. Tutaj jest Leh.
Pojedziemy po niego, chodź.
Mm. Masz wizję niego?
Leży.
Dobra, dostałem fraga. Go tu są goście na górce, uwaga.
Kewuj, Lechu, kewuj.
Si, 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 wiadomo.
Mam w ogóle z blachami, jakby trzeba było, nie? Mam z B T.
Jeden nie ma H P. Tam jest dwóch gości przynajmniej.
Ilu ich tam jest?
Biją się, biją się teraz chyba.
To do mnie biją.
Jeden powalony jest na górze. Dostałem fraga.
Leżą.
Nice. Coś biło jeszcze, nie?
Sna- trzech snajperów na mnie.
Gdzie, gdzie?
Za górką, za górką.
Oznaczaj.
No nie dam rady, schowałem się.
Jeden powalony. Zabił mnie snajper. Ja się podnoszę.
Mam jeszcze team plecy gdzieś.
O kurde, się podniosę sam.
Trzech, go, dwóch gości nad tobą, dwóch gości nad tobą.
Nad Lechem?
Dwóch gości nad tobą, uważaj.
Leżą, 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 dzięki.
Oh my god, oh my god, strasznie.
Gdzie?
E, pode mną jest jeden, pode mną jest jeden. Pod, pod tym loadoutem jest jeden.
Powalony.
A jeszcze jeden dwa zachodzi z lewej, e, po górce idzie.
Ta, ta, ta.
Jeden gość idzie po górce, a jeden pode mną jest.
Chyba wszyscy.
Zabiłem tego pod tobą.
Dobra.
Snajper dół, prawa.
Snajper.
Gdzie on jest?
Snajper, snajper.
Leżę, insta.
Hmm.
Oh my god.
Sklep jeszcze jest daleko. To już nie ma szans dojść. Chyba że autem?
Stary. <laughs> pięćdziesiąt trzy fragi. Hmm.
Ciężko będzie tam dojść, bo nie ma szans raczej.
Są na sklepiku tam.
Eee, luz.
Na sklepie? Którym?
A, no daleko. Przy tunelu. Weź mnie zgarnij, ja wejdę na dach.
Ja do góry jadę.
Poczekaj.
Dobra, może wyjdę, czekaj chwilę, bo...
Wiesz co, to ja za chwilę też wychodzę.
Gdzieś...
Już tutaj bym wyszedł sobie.
Dobra, dawaj.
Goście przede mną.
Ilu?
Dwóch.
Widzę.
Przynajmniej. Dostał flashem jeden.
Leży jeden. Drugi też.
Drugi, drugi.
Trzech.
Drugi ci dobiłem. Jeden powalony. Jeszcze jeden?
Leżą. Nie wiem, tam jeszcze jeden chyba był na daleko.
My God.
To, to nie są ze sklepu, to są inni. Oni byli na górze.
On, taj, ale jeden tu jest jeszcze gdzieś.
Wy jesteście z innej planety, ludzie, kurwa.
Odpalam B S P. Jest.
I ostatni już. Dobra, kończ go. To jest ostatni, ostatni już, ta.
Jest za górą? Widzisz go?
Leży.
A, dobra. Nice.
<laughs>
No ale teraz te bronie to jest... Och, to jest tak inna gra.
Wow.
Wow! Lechu, wow!
Wow.
A, a propos chciałem Piotrek powiedzieć, że jesteście yy, znowu na prowadzeniu.
Leszek, dzięki za całe dwa tysiące dwudziesty. Bez ciebie było nudno w pandemii. Dziękuję bardzo, Wojtek. Dzięki bardzo. Dzięki bardzo.
Czym?
Bo miałem chyba szesnaście czy siedemnaście wygranych.
Cheater. That's cheater.
Cheater?
Uh, Isaac cheater.
No. Isaac cheater? Yes,
Yes,
No, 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 no.
yes. Isaac cheater.
Isaac, Isaac, you are cheater.
No, no, no.
Yes, yes, Isaac.
Wallach, you have Wallach.
Me no cheat.
What are you cheating?
No, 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 no,
Isaac,
Why?
no, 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 my friend.
Isaac, you have Wallach.
Wallach.
No, no, no. I don't have wallhack.
Okay, you have Wallach, Isaac.
You have...
I don't have wallhack.
Yeah. You have Wallach and no, no brain.
You have Isaac.
And no brain.
I powiedz mu, ja mu powiem.
No brain. I,
I have,
No brain.
I told you, Isaac,
I don't have wallhack.
Yeah.
you have uh, Wallach.
Isaac, no, Wallach and no,
No wallhack.
Wydaje, czym się mówi, K?
no brain.
No wallhack, my friend.
<laughs> Ja mu coś powiem.
No wallhack. Just skill.
Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh T V. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!